Cześć, dzień dobry. Jestem Tymek i jestem liderem drużyny ambasadorów edukacji ekonomicznej Złoty Baczyn, działającej w drugim liceum w Chrzanowie. Kolejny rok z programem Złote Szkoły N B P, tym razem piąta edycja programu pod nazwą Cyberbezpieczne Finanse. Temat nam bardzo bliski, temat zyskujący na popularności. W zasadzie jest to coś, z czym mamy związek na co dzień. Także realizacja, y, tych zadań projektowych przewidzianych przez organizatora w tym roku była dla nas większą łatwością. Ale my nie dajemy sobie łatwych zadań. Z roku na rok realizując zadania w tym projekcie, podwyższamy sobie poprzeczkę. Pomysłów było wiele, e, nie wszystkie zostały wykorzystane, ale głównie nagrywam ten film, aby opowiedzieć trochę o tym, jak przebiegała nasza współpraca z całą drużyną, jakie zadania staraliśmy się zrealizować i w jaki sposób wszystko to przeprowadziliśmy. Chcieliśmy zagadnienia związane z tegoroczną edycją programu przekazać do jak największej ilości osób, e, począwszy właśnie z grup kategorii od przedszkolaka do seniorów, dostosowywując materiały, poziom edukacyjny, poziom materiałów do odpowiedniej grupy wiekowej. Byliśmy całą drużyną zdania, że wiedza związana z cyberbezpiecznymi finansami, wiedza o tym, jak poruszać się w tym cyberbezpiecznym świecie finansów, o tym, jak powinny wyglądać bezpieczne płatności, żeby mieć świadomość, jakie zagrożenia mogą na nas czekać w internecie, jak posługiwać się za pomocą różnych systemów płatniczych, karty, blik, różne wirtualne portfele czy wirtualne waluty. Edukowaliśmy i najmłodsze pokolenie, ale także to starsze, ponieważ byliśmy zdania, że nie ma określonego wieku, od którego powinniśmy zdobywać tak ważną wiedzę. Świat rozwija się coraz bardziej, coraz więcej rzeczy jest w cyberświecie, a także właśnie nasze finanse. Także my jako Polacy, my jako obywatele Polski powinniśmy mieć coraz większą wiedzę na temat tego, jak poruszać się bezpiecznie w tym cyberświecie. Realizowaliśmy trzy zadania w tym roku w tym projekcie. E, warsztat uczniowski, lekcje z ekonomią czy debatę szkolną. Narodowy Bank Polski zaskoczył chyba wszystkich uczestników, także tych stałych, co biorą udział co rok w tym programie, i stworzył nowe zadanie, jakim jest eduakcja. Zadanie to polegało na przygotowaniu akcji edukacyjnej, która będzie nawiązywała do tematu przewodniego programu piątej edycji Złote Szkoły N B P. My w ramach realizacji tego zadania nawiązaliśmy współpracę ze Związkiem Harcerskim działającym w naszym mieście. W budynku Miejskiej Biblioteki Publicznej w Chrzanowie zorganizowaliśmy bieg ekonomiczny, w którym brali udział właśnie przedstawiciele Związku Harcerskiego, zuchy, harcerze. Przeprowadziliśmy masę warsztatów, lekcji, szkoleń związanych z tematem cyberbezpiecznych finansów. Wykładaliśmy zajęcia na Uniwersytecie Trzeciego Wieku dla seniorów, ucząc ich właśnie tego, jak poruszać się po świecie bezpiecznego internetu, o tym, na co zwracać uwagę, jak nie dać się oszukać i jak chronić nasze pieniądze wirtualne, pieniądze w świecie właśnie tym cyfrowym. Nasze zadania w projekcie zostały już wysłane w marcu. Teraz czekamy na ich ocenę, czekamy na to, jaki padnie werdykt na gali podsumowywującej ten projekt. Organizator opublikował informację, że taka gala właśnie odbędzie się do trzydziestego czerwca bieżącego roku. Ale naszym celem, naszą misją i w ogóle to, je, czym kieruje się Złoty Baczyn, nie jest wygrana. Naszą misją jest to, by w różnej dziedzinie ekonomii, ponieważ realizowaliśmy właśnie temat banku centralnego, temat y, stulecia polskiej złotówki i tego, jaka to jest historia, a także w tym roku właśnie temat związany z cyberbezpiecznymi finansami. I misją Złotego Baczyna nie jest zdobywanie nagród i zdobywanie właśnie jakichś laur e, z tego tytułu. Naszą misją jest e, gromadzenie ludzi, gromadzenie nas jako drużyny i edukowanie właśnie społeczeństwa. Staraliśmy się edukować na cały obszar powiatu chrzanowskiego. Dzięki szeroko owocnej współpracy realizowaliśmy także warsztaty na terenie sąsiedniego województwa, ponieważ przeprowadziliśmy zajęcia z młodzieżą w szkole podstawowej w Jaworznie. Chcę także podziękować wszystkim osobom, które były zaangażowane w ten projekt, wszystkim instytucjom, osobom, które wierzyły w naszą drużynę. W imieniu całej drużyny, a także swoim, chcę serdecznie podziękować za cenne wskazówki, za doświadczenie i za współpracę w tym projekcie. A mojej cudownej drużynie, ambasadorów edukacji ekonomicznej Złotego Baczyna, chcę serdecznie podziękować właśnie za współpracę, za tą umiejętność dogadywania się w różnych rzeczach, za umiejętność planowania, za tak szeroką gamę właśnie pomysłów i za to, że daliśmy radę, bo kolejny rok z rzędu udowodniliśmy nie Narodowemu Bankowi Polskiemu, ale sam, samym sobą, że, że warto to robić, że naprawdę to może być coś przyjemnego.